Stał chwilę w bezruchu, obserwując podziemny kanion wypełniony odrażającymi bestiami, czekającymi tylko na jego najmniejszy błąd. Wiedział, że jeśli nie dokończy swojego zadania, to mieszkańcy Greenhills nie będą mogli spać spokojnie. Wdrapał się na półkę skalną za jego plecami i przykucnął w ciemnym kącie. Wyciągnął przed siebie lśniący, błękitny miecz i w jego odbiciu ujrzał swoją twarz. Kiwnął głową na znak gotowości i postanowił ruszyć dalej.
Cholera. Wow. Próbują się do mnie dobrać. Ale ja im pomogę zginąć. Gdzie jest mój miecz? Jest. Gin, draniu. Gin. Dużo surowców jest do zebrania, ale jak tu zebrać jakiekolwiek surowce, jak tu tyle zła się czai. Chyba muszę zejść na dół. Lawa. Wyleje się? Nie, przygasła. Na szczęście. Muszę pilnować swojego dupska, żeby mi tu zaraz ktoś go nie obskrobał. I przy okazji zbiorę wszystko, co mogę stąd zabrać, żeby nie wrócić z pustymi rękami. Sporo tutaj tego jest, naprawdę sporo i szkoda by było to zostawić. Powiedzmy, że zablokuję tutaj dopływ lawy w ten sposób. O, tak powinno być dobrze. I zabieram, co mi się należy. Och tak, coraz więcej, ale jednocześnie coraz ciężej. Wow, tam jest magma. Wow, zawadziłem, fuck. Wow! Giń! Giń! Dajcie mi mój miecz! Udało się, a było blisko. Muszę bardziej uważać na swoje dupsko, jak nie chcę go stracić. Cholera. Jest cholernie niebezpiecznie. Oj, dziura.
Zbiorę co mogę. Dobra, nie marnując czasu na zbędne głupoty, węgiel ja sobie będę wydobywał u siebie w wiosce. Teraz zamierzam wybrać się wprost do kolejnej części lochów. Jednak trochę tak szkoda jest mi zostawiać takie cacuszka. Złoto, żelazo, to wszystko przecież jest... Przydaje się, no, przydaje się. Dobrze, jeszcze to złoto, jeszcze tylko to złoto. <laughs> Nie sposób jest to tak po prostu zostawić. Tam znowu złoto. Tam już nie będę się wpychał, tam już kolejny czeka na mnie. Drań. Ach, udało się. Udało się. Okej. Tutaj jeszcze coś jest? Nie widzę. Trzeba to rozświetlić. A gdybym tak zrobił pułapkę, powiedzmy w ten sposób, one by się tu, może by się tu nie przedostały. Ja uciekłbym sobie bokiem, ale i tak muszę z nimi walczyć. Muszę ich powybijać. Im więcej ich wybiję, tym większa szansa, że nie wrócą do wioski. Światło. I jedziemy z tym koksem. Jedziemy! Za krótki miecz mam. A żeby mi tylko nic na łeb nie spadło. Wow. Kolejni rozgromieni. Tu jest złoto. Cholera! Cholera! Och, ty draniu! Giń! Nie mogę sobie tak po prostu tutaj skakać z kwiatka na kwiatek, bo zaraz stracę życie. Ja pierdzielę, co tu się działo? Co tu się najlepszego działo? Światło! Jest światło. Tu jest zejście, trzeba je oświetlić. Zostawię pochodnie na drodze. Tu. O, i tędy sobie teraz pójdę. Tutaj zostawię pochodnie, żeby wiedzieć, gdzie iść. I tutaj zostawię dwie pochodnie. W porządku. Tu są jakieś schody. Schody w dół. Gdzie one mogą prowadzić?
Jest skrzynia! Wow, w końcu znalazłem jakąś skrzynię. Super. Tylko uważaj na swoje dupsko, Pitchu, uważaj. Tam również może być wyjście. Jest skrzynia, w skrzyni żelazne spodnie i dwa jabłuszka. No, lepszy ryc niż nic. Chociaż więcej spodziewałem się po tym miejscu. Z powrotem jestem na dole. Muszę się przedostać tam na górę. Co tu jest? Tu są jeszcze jakieś lochy. Tam kolejny pająk już czeka. Cholera, dobijają się do drzwi. Złoto. Ale wali. Muszę się z nim chyba rozprawić. Idzie, idzie, idzie. Giń. Ah. Kolejny. Ach ty ich odwłoki ohydne, włochate. Załatwiony. Tutaj muszę zaznaczyć jakoś, że to jest wyjście tędy. O, w ten sposób niech będzie. Cholera, gdzie on tak wali? Światło. Światło. Nade mną jest. Musi być gdzieś nade mną. Nie widać. Na bank jest gdzieś blisko. Ktoś tu idzie. Skrzynia, jest druga skrzynia. Super. Cholera, jak walą. Chleb, szybko. Perła kresu, jabłko. Świetnie. Muszę wleźć tam na górę. Nie, nie przestaną walić. O, szkielet! Szkielet! Atakuj! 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 Atakuj go! Zabity! Pochodnia, niedziałająca pochodnia. O, trochę się uspokoiło. No. Trochę się pośpieszyłem z tym. Uspokoiło. Ale zaraz im dam nauczkę. Żebym tylko się nie zgubił. Muszą być gdzieś tutaj. Jest! Są! Giń! Pieprzony dresiarzu! O! Ach, udało się! Tutaj jest szkielet, creeper. Wow. Nie wybuchaj, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Nie wybuchnie. Ała! Kolejna skrzynia. Świetnie, to lubię.
Tutaj kolejne wejście, tu jeszcze jedno. A tam wyjście. Dobra. Okolica jest bezpieczna. Żelazo. Niewiele tego żelaza. No ale jak już mówiłem, darmo to i ocet słodki. Labirynty, ślepa uliczka. Cholera, szkoda, że nie mam diamentów. Wysadziłbym to całe tatałajstwo w powietrze. Wysoko, nie, jedno piętro w górę. Którędy teraz? Pajęczyny. A pajęczyny? Co oznaczają? Pająki. Gdzie ja jestem? To jakaś biblioteka? Skąd ona się tu wzięła? Niech to diabli. Biblioteka jak nic. Zaraz tam wrócę. Gdzie on tak wali? Tutaj jest! O, fuck! Giń! Giń! O, zabity. Kolejne pomieszczenie. Drabina. Wejdę, wejdę, a co nie wejdę? Jest skrzynia! Wow! 3 sztabki żelaza. Jakaś dziura, pułapka. Nie, na pewno tam nie wejdę. Schodzę z powrotem na dół. Znowu się drogi rozchodzą. Ślepa uliczka, nie wchodzę tam. Ślepa uliczka, nie ma co iść. Wracam się do punktu wyjścia. Tylko jeszcze rozświetlę tutaj co nieco. Zobaczymy, co tu jest. Cholera, pochodnie mi się kończą. Tutaj nie ma nic. Ale rozświetlę, przynajmniej większa szansa, że te diabły nie wrócą. Okej. Nic tu nie ma. Dobra, nadal pamiętam, jak wrócić. Tędy. Oj, ostatnia pochodnia, no nie. Czy ja mam drewno? Hell no, ani sztuki. Skąd ja mogę wziąć drewno? Stąd! Tak jest! Ale... Cholera, będę musiał ręcznie kopać. Kilof, łopata, miecz. Nie mam toporu, no nic. Dobra. Tyle powinno na razie wystarczyć. 16 patyków powinno. Pochodnie zrobione. Super. Jestem już bezpieczny. Mogę dalej eksplorować.
Wracamy tu. I tam jest ta biblioteka. Tu może jeszcze światełko walnę. A co tam jest? Jakaś statuetka. I fontanna. Trzeba to oświetlić z dwóch stron. Gdzie jestem? Rzućmy na to okiem. Ach, tutaj jestem. Dobrze, będę o tym wiedział. Będę o tym pamiętał. Tutaj z powrotem zejście na dół. Zostawię tu pochodnie. Im więcej światła, tym bezpieczniej. Dobra, idę do tej biblioteki. Chociaż nie wiem, co mnie tam czeka. Ach. Może lepiej przygotuję miecz. Zamknę drzwi za sobą. Nigdy nie wiadomo, co mi na łeb spadnie. Ach! Nici, nici, nici mogą się przydać. Ach, te pajęczyny. A gdzie pająki? Nie ma pająków. Szkoda mi trochę mojego zajebistego miecza. Wolę wykorzystać ten, który się już prawie niszczy. Mój kamienny miecz. Okej, rozglądaj się dobrze. Skrzynia. Co w niej mamy? Ach, jakieś stare książki. No trudno. Zabiorę jej papiery. Przestudiuję, jak wrócę. Może znajdę tam coś ciekawego. Na chwilę obecną nie zamierzam tutaj się zagłębiać w lekturę. Och, te paskudne pajęczyny obłażą mnie całego. Cholera. Dobrze, że żadnego diabelnego, piekielnego zła tutaj nie ma, w szczególności tych pająków, których najbardziej się brzydzę. O, zaraz. Drabina. Tam jest... Wow. Wow. Jak tu cudnie. Jak tu cudnie. O, tam już szkielet nadciąga. Trzeba to rozświetlić. Wow, fuck you! Fuck you! Ach. Ciarki na plecach. Cholera z nimi. Jaki wielki. O, tam jest ścieżka. Nie wiem, dokąd ona prowadzi, ale za daleko nie będę odchodził. Muszę najpierw spenetrować do końca tą jaskinię, tą bibliotekę.
Creepery. Oświetlę to. Będzie bezpieczniej, jak to oświetlę. Tu się kończy ma wycieczka. Spieprzam stąd. Ło! Cholera, jeszcze się zmoczę, no. O, udało się. Myślałem, że będzie po mnie. Dobra, nie ma tu nic ciekawego, idę stąd. Wow, wow, następny! Jeszcze jeden, kurde! O, wow. Giń, giń! Skąd te szkielety się tu biorą? Złoto. Jedna sztuka. Druga sztuka, trzecia, czwarta, piąta i szósta. O, złoto. Trzeba będzie je jakoś spożytkować w wiosce. Dobra, wracam, wracam. Póki głowy nie straciłem. O, tam wolę dalej nie iść. Jest biblioteka, wdrapuję się na górę. Tą drabinką. Okej, jestem. Coś tu jest ciekawego. O, książki, książki, wszędzie książki. Bezużyteczne książki. Cholera, na co mi to? Skrzynia. I kolejne książki. No nic, zabieram wszystkie. Powinny się przydać. Mam nadzieję, że znajdę tam jakieś ciekawe informacje na temat być może tego miejsca, tej krainy. Zobaczymy. Ale nic tu specjalnego już nie ma. Ała. Więc ja mogę stąd już iść. Coś tu jeszcze może być ciekawego. Tutaj byłem. Tu schodziłem. Sobie jeszcze tylko tego brakowało, żebym sobie nogi połamał. Byłem tu. Idę stąd. W porządku. Chyba <laughs> mogę już stąd uciekać. Wydaje się, że już jest bezpiecznie, w miarę bezpiecznie. Więc powoli można stąd odchodzić. Żebym tylko ja pamiętał, gdzie jest wyjście. Fuck! Uff, ale mnie wystraszył. Nie, jeszcze szkielet? A już myślałem, że jest bezpiecznie. Giń. Wow, skąd się oni jeszcze muszą się brać tutaj? Gdzieś tu jeszcze jest zbyt widno, no ale nic. To są resztki tych pokrak. Ha. Schody na górę. Tu jest ciemno. I tu nie zawidno. Co to? Cholera, tylko nie kolejny Enderman, nie.
Co to jest? Co tutaj jest? Ło! Co to za komnata? Ło! Co to za diabelna maszyna? Ło! Kierowal! Wow, kolejny! Skąd one się biorą? O! Cholera! Co to za robale? Dlaczego ja się palę? Dlaczego ja się palę? Fuck, nie!
Na Boga, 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 Boga. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Już niedaleko, daleko, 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 daleko. Pomóżcie mu, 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 mu.